Test.
Cześć.
I Gwiezdna Wojna.
Tak. Gwiezdne Wojny.
I najfajniejsze się o te takie sztukajki ci te i tu kołai. Ja, ja chciałem, żeby my coś takiego zrobili.
Bardzo dobrze. Zrobimy ci.
I ona jest fajna. I no takie, i tak się nosiła i my mamy takie karty jeszcze na,
Mówisz o innych gierkach?
no i deskę w niej wojny.
No. A widziałaś ile tutaj?
Co? A no.
Ksio-, ksio-, książeczek?
Nie, nie widziałam.
<laughs> A widzisz, bo się ostatnio bawiłeś tym ze świata dysku. A mamy książki Gwiezdne Wojny, bo my lubimy Gwiezdne Wojny.
Mhm.
I obejrzeliśmy wszystkie rozgrywki z tej gry na kanale Mrocznego. Pozdrawiamy i Michała, i Sebastiana, i całą ekipę. A tutaj mamy bitwę o Hoth.
Zobacz, o jest to.
Taka śnieżna planeta, można powiedzieć. Akurat mamy, pada śnieg.
Wow!
No, dokładnie.
Inkutka, pusto.
Poczekaj, poczekaj. Tu jest, mamy tak, tu mamy instrukcję, rzeczywiście. Tu mamy instrukcję i na, nas przede wszystkim interesuje
Są o takie.
wariant drużynowy od trzech do, yy, trzech, czterech graczy.
O. Zła.
Co to jest?
Wow, są!
No.
Mamy pan się.
No, możesz już sobie to wszystko wyciągnąć.
Ja i ciągnę to.
Mhm.
Nie chciałam tego. Wow! A jak mam to nie ma.
No, dawaj. Wyjmujemy. A T, A T. Ale będą szły. Tutaj zobacz, mamy sondy. Tu jest jeszcze trzeci skurczybyk.
Mm.
Ja już wiem, żeby, że wy wszystko wiecie, ale zobacz, jakie skurczybyki.
No.
Są malutkie żołnierzyki. Dobra. Co my tu mamy? Szturm na bazę Echo.
Dobrze. Tutaj z kolei mamy szturm na bazę Echo. Tutaj mamy posterunek Delta. Dobra, cóż to jest to tutaj, chłopcze? Księga scenariuszy. Imperialny rekonesans. Już tu dochodzimy do sześciu. Jest tutaj dziesięć. Tutaj dwanaście. Tutaj możemy te wypraski z wyprasek powyciągać.
To jest sztuka i kicite.
Nie, to chyba nie jest z drukarki trzy D. To jest,
Ale tak ikonka.
to jest taki odbijane. No i co, już tu mamy jakiś tak osiemnaście. No tutaj jakaś, jakaś taka większa sprawa.
Czoko.
Dwa egzemplarze gry podstawowej. No to na razie nie mamy dwóch egzemplarzy gier, gry podstawowej.
Kotek, patrzcie, to mój kot. Chyba wam już go pokazywałem.
No, tylko no, on chyba nie chce występować na YouTubie.
No pokazywałem. Nie chcę.
Kurczę, byk. Kampania dwa. No dobra, będziemy to analizować oczywiście. Tutaj mamy planszę.
Jak i na czym to kupiłeś?
Gdybyście przez przypadek nie wiedzieli je. Słucham?
Na czym to kupiłeś?
Słuchaj, ja to kupiłem na O L X-ie. Za... Ktoś kupił i sprz- odsprzedał w folii. Także...
I jak chcecie, to można kupić na i no, no, na na czym to było?
Nie wiem. Gdzie?
Na czym to kupiło?
Gdzie, gdzie, gdzie? Na O L X-ie.
Na O L X możecie to kupić.
<laughs> O, już przyszedł.
Już piszę, już piszę.
Już przyszedł. No dobra. Mamy instrukcję.
Mhm.
No dobra, ale to jeszcze nie wszystko jest.
Nie?
No nie.
A, to... Ej, poczekaj. Ja nie...
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. A tu są karty, które chcemy.
Ja nie pamiętam, żeby to było i wcześniej.
A, to są takie wieżyczki. Takie wieżyczki są i się... I się strzelają.
O, wow!
No.
Patrzcie. Mm. Oj. Nie startujemy.
To były śmigacze właśnie.
Oto?
Tak. Wydaj rozkaz dwóm jednostkom pojazdów. Każda z nich może ruszyć się o jedno pole, gdy zakończy atak.
Nie wiem, czy to jest to małe i bo jeszcze mamy takie, no, jak to takie, mamy dwóch takich, jeden i dwóch kolorów, jeden mały, a jeden nie miał, no taki, a jeszcze mamy coś, nie wiem, co to jest. Tak, tak.
Tu się karty stawia.
A karty?
Pewnie. Mm.
Jak? Jak się?
No tak. Stawiasz to przed sobą.
I gdzie te karty mają być? Oto.
No, słuchaj, no ty wszystko wiesz.
I czekaj, ta jętyna.
Ty wszystko wiesz. Tas jest pod planszą.
Nie no sobie chętnie. I zobaczcie, jak to się robi.
No to sobie zobacz.
Patrz. Patrz. <laughs> To tak się robi.
I o to chodzi.
To jest takie fajnie. A ja, i ja lubię to, bo lubię tą grę, bo ma coś takiego. Wszystkich nasiwkach czegoś takiego nie było.
No dokładnie. No dokładnie, tak jest.
Inny.
Dziękujemy.
Pa!